No hej, z tej strony Sławek i kilka takich słów na temat kosztów uzyskania przychodu. Bo w momencie, kiedy jesteś etatowcem, czyli pracujesz sobie przysłowiowe te 8 godzin, tam 7-15, inaczej w ogóle postrzegasz koszty uzyskania przychodu. Praktycznie o nich nie wiesz. Nie traktujesz tego w jakiś sposób, powiedzmy, profesjonalny, tak byśmy to nazwali. Dlaczego? Tobie pracodawca płaci określoną kwotę, czyli stawkę godzinową i ty wypracujesz tyle i tyle godzin, w związku z powyższym masz tyle i tyle na koncie. Nie interesują ciebie jakieś tam ZUS-y i inne rzeczy, które pracodawca musi za ciebie odprowadzić. Inaczej by było, gdybyś dostawała pensję całkowicie w 100% i sama musiałbyś za siebie zapłacić ZUS, wszystkie składki na jakieś tam daniny. Inaczej by to wszystko wyglądało. Teraz w momencie, kiedy jesteś osobą na działalności gospodarczej, wiesz już, co to są koszty uzyskania przychodu. Ileś lat temu jeszcze można było sobie ZUS odliczyć w związku z powyższym od podatku. Oczywiście w związku z powyższym też to były wszystkie jakieś tam ulgi. Natomiast jeżeli ja wiem, że ZUS jest kosztem uzyskania przychodu, czyli ja muszę na niego zarobić. Jeżeli ja w tym momencie wynajmuję jakiś lokal lub jestem jego właścicielem, ale muszę zapłacić czynsz, inne tam opłaty związane z jego utrzymaniem, to dla mnie to są koszty uzyskania przychodu. I teraz zwróć uwagę, jest coś takiego jak biznes online. Biznes online w oparciu na przykład o afiliację czy w oparciu o network może również generować koszty uzyskania przychodu. Jeżeli do tego potrzebujesz internet czy telefon, to już w tym momencie z automatu to jest twój koszt uzyskania przychodu. Internet być może opłacasz, bo być może taką akurat masz potrzebę. Ale w momencie, kiedy już traktujesz to jako koszt uzyskania przychodu, czyli jeżeli chcesz zarobić tam 500 zł, ale z tego musisz odliczyć sobie jakąś tam kwotę na internet, na telefon i tak dalej, zaczyna tobie to uciekać jakby ten pieniądz. W momencie, kiedy jesteś w stanie to odliczyć, bo jesteś na działalności gospodarczej, to odliczasz sobie to od właśnie swojego przychodu. Czyli w tym momencie zupełnie inaczej to traktujemy. Ale w momencie, kiedy nie jesteś na działalności gospodarczej, jesteś etatowcem i po godzinach zaczynasz biznes online, czyli part-time w wolnym czasie, to teraz ten twój internet ty i tak już opłacasz, bo załóżmy, nie wiem, korzystasz codziennie z tego internetu. Ale zaczynasz traktować te wszystkie koszty uzyskania przychodu jako coś dodatkowego, które tobie zaczyna przynosić dochód. I teraz takim kosztem uzyskania przychodu w biznesie online jest coś, co się podpinasz pod konkretnie gotowe rozwiązania, na przykład sklep internetowy. I teraz, jeżeli ty już musisz w tym momencie wydać jakieś pieniądze, załóżmy na swój sklep, być może to będą dziesiątki tysięcy, być może to będzie nawet kilkaset tysięcy, i wiesz o tym, że taki sklep internetowy przyniesie tobie zysk, więc z automatu Ty jedynie co robisz, to po prostu generujesz swój czas, żeby obsługiwać ten sklep. Ale jeżeli podpinasz się pod gotowy sklep, to zwróć uwagę, ty nie musisz tych kilkuset tysięcy złotych wydać, tylko masz gotowe rozwiązania. I teraz opłata franczyzowa to jest akurat twój koszt uzyskania przychodu. I akurat często jest tak, że firmy mają określoną pulę pieniędzy, którą ty musisz zainwestować w pakiet startowy, czyli po prostu uruchomienie twojego sklepu internetowego i ty się posługujesz tylko i wyłącznie linkami referencyjnymi, mającymi na celu po prostu generować tobie obrót towarowy. Bo to jest tak, jeżeli otworzysz sobie jakiś warsztat samochodowy, salon kosmetyczny czy produkcję gwoździ, to ty nie zarabiasz, że jesteś właścicielem biznesu. Zarabiasz dopiero w tym momencie, kiedy jest obrót pieniądza, czyli za wykonaną usługę naprawy samochodu, nie wiem, usługę zabiegów na twarz, czy nawet ta produkcja gwoździ. Ona nie będzie tobie przynosić dochodu tylko dlatego, że ty masz taki zakład. Ona będzie tobie przynosić dochód dopiero wtedy, kiedy jest obrót towarowy. Czy piekarz zarabia za to na tym, że ma piekarnię, czy zarabia na tym, że ludzie kupują ten chleb? I teraz w momencie, kiedy ty masz już taki biznes online, partnerski sklep internetowy, posługujesz się konkretnie linkami referencyjnymi, czyli reflinkami, to generujesz obrót towarowy na swoim koncie. Koncie po prostu w sensie sklepu partnerskiego, bo w momencie, kiedy ty dokonujesz sobie tej opłaty franczyzowej, to z automatu masz nadany swój numer ID i system widzi, od kogo twoje polecenia wychodzą. Czyli tutaj masz z automatu wszystkie rozwiązania. I popatrz, jak to jest bardzo ciekawie pomyślane. System generuje tobie obrót, czyli nalicza to wszystko, księgowość ze strony firmy, wszystko tobie ogarnia, ale też logistykę całą. Ciebie nie interesuje ten towar w sensie, w jaki sposób on trafi do klienta. Towar po prostu klient sobie kupi przez sklep internetowy i z automatu poprzez firmę wysyłany jest z centralnego magazynu. Ty tylko pośredniczysz w przekazie informacji. I teraz warunki, na jakich ty zaczynasz współpracę, są indywidualne dla danej firmy. Ale jeżeli już dobierasz tą firmę, sprawdzaj oczywiście warunki, sprawdzaj regulamin, bo to jest ileś tam punktów, na które trzeba zwrócić uwagę, to teraz popatrz, co się dzieje. Ty możesz w ten sposób uzyskiwać wyższe rabaty na swoje produkty, bo dostajesz vouchery, ale możesz również wykorzystać taką możliwość, jaką daje współczesna ekonomia i tutaj już jest procent składany i z automatu co uzyskujesz? Dochód. Ty możesz ten biznes potraktować jak po prostu inny, tradycyjny system zarabiania pieniędzy i profesjonalnie zrobić z tego maszynkę do zarabiania pieniędzy. Bo nic tobie nie popłaci rachunków jak twoja praca. To nie jest tak, że ty po prostu wpadniesz na pomysł, ja się zapiszę do biznesu i biznes będzie ci płacić.
Jeżeli teraz zaczynasz traktować koszty uzyskania przychodu, czyli w przypadku firmy X 400 zł miesięcznie muszę wydawać na to, żeby mieć w ramach tej opłaty licencyjnej, załóżmy, dostęp do takiego sklepu, to zwróć uwagę, że to jest koszt uzyskania przychodu, czyli ja muszę wydać 400, żeby zarabiać. Ale teraz popatrz, jak jeszcze są fajnie pomyślane te systemy. Wydając tą kwotę pieniędzy, co się okazuje? Ty w ramach tej kwoty możesz wybrać sobie z portfolio firmy produkty, które według własnego uznania potrzebujesz. Obojętnie, czy to będzie jakiś tam szampon do włosów, odżywka do włosów, czy tam będzie jakieś serum kolagenowe, które w składzie INCI jest na pierwszym miejscu kolagen, czy wybierzesz sobie jakiś problem, przepraszam, jakiś produkt pod swój problem zdrowotny, bo na przykład masz niedobory glukozaminy, chondroityny czy kwasu hialuronowego w swoich stawach. Być może potrzebujesz magnez, być może potrzebujesz witaminę D3 i tak dalej, i tak dalej. Bo być może również potrzebujesz, załóżmy, masz zwierzęta domowe i w swoich przemyśleniach potrzebujesz na przykład wzmocnić stawy czworonogowi. To też masz takie mieszanki gotowe. Czyli zwróć uwagę, to portfolio jest na tyle szerokie, że ty decydujesz, co wybierzesz. Jeżeli na przykład tobie bardziej po drodze jest z biznesem, kosmetyką kolorową, bo akurat to ciebie bardziej pasjonuje, czy na przykład jakimiś inwestycjami, wybierasz to, co jest dla ciebie najbardziej korzystne i będziesz korzystać z tych produktów bez względu na to, czy robisz ten biznes, czy nie. I teraz skupmy się na tym, że masz teraz w tym biznesie online różne warianty, różne opcje. Możesz połączyć afiliację, za którą system tobie płaci oddzielnie, z networkiem. Network płaci tobie również z innych poleceń, więc dobranie odpowiedniego dla siebie systemu biznesu online jest kluczowe, żeby odnosić efekty finansowe. Jeżeli będziesz na przykład potrzebował parę informacji dodatkowych, na przykład pod kątem tego, jak połączyć afiliację z biznesem networkowym, to oczywiście zapraszam Ciebie już na taką wirtualną kawę, herbatę. Porozmawiamy, pokażę Tobie te rozwiązania. Być może akurat to jest coś dla Ciebie. Być może będzie to podstawą do tego, żeby się nie tylko na poważnie temu przyjrzeć, ale wraz z nami na poważnie w to zaangażować. W chwili obecnej pozdrawiam i życzę fajnego dnia i dobrych przemyśleń. Hej, hej.